Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj można powiedzieć taki odcinek, można powiedzieć taki kolejny jubileusz, czyli minęło mi już ponad dwa tysiące subskrypcji. Chciałem Wam za te subskrypcje oraz aktywność na moim kanale bardzo podziękować, w szczególności moim kolegom z YouTube'a. Wiecie, o kogo chodzi, nie będę tutaj wymieniał, zawsze są oni w opisie. No i ogólnie chciałem podziękować, że dzięki waszemu wsparciu, ocenom ten kanał się rozwija. Mam kolejne pomysły na nowe filmy. Jest jakiś, można powiedzieć, progres, jeżeli chodzi o ilość tych filmów, bo miałem po prostu przejściowy zastój, ale już wszystko się, można powiedzieć, rozwiązało i jest już ok. Także jeżeli chodzi o jakieś zmiany na moim kanale, to będę chciał po prostu zwiększyć jakość moich filmów, ponieważ wiecie dobrze, są w małej rozdzielczości, nagrywam taką kamerą, jaką mam. Myślę sobie właśnie sprawić coś lepszego. Mile widziane są propozycje tutaj pod tym filmem, jakie kamery polecacie, co może na przykład usprawnić u mnie po prostu jakość tych filmów. Pewno będę nad tym pracował. No i oczywiście chciałem jakoś usystematycznić moje filmy, czyli mm, zrobić je po prostu co najmniej raz w tygodniu jeden film. No i oczywiście jakiś co dwa tygodnie zobaczę film z modelarstwa. Chciałem po prostu, żeby był jakiś porządek. No i jeszcze raz chciałem podziękować wszystkim moim widzom za to, że jesteście ze mną, że współpracujecie, po prostu jest jakaś z wami interakcja typu w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie, ja zawsze każdy komentarz czytam i staram się odpowiedzieć, jeżeli mam czas. No i chciałem ten odcinek po prostu uczcić takim podsumowaniem moich działań w ostatnim czasie od poprzedniego jubileuszu, czyli tysiącu subskrybentów, i chciałem od tamtego momentu skrócić po prostu w filmie to, co działo się, wszystkie moje filmy związane z naprawami, jakimiś awariami, innymi pracami polowymi, nie tylko. Także chciałem Wam to taki, można powiedzieć, w pigułce przedstawić. No i zapraszam na ten film.
Mam nadzieję, że Wam się spodoba. To jest taki, można powiedzieć, skrót wszystkiego, co się działo na moim kanale przez ostatnie yy, właśnie tysiąc subskrypcji. Także zapraszam na film i mam nadzieję, że Wam się spodoba.
I'm so happy I understand where we're going and where we began. I'll be waiting at the corner where you met me singing. My favorite words will never change. Trusting you is a simple thing. And I know we will win this thing together. I'll never let you run alone. Coast to coast, street to street. Follow me, follow, follow me. Coast to coast, street to street. Follow me, follow, follow me. And you'll see. It's just you and me. I can feel it now when we touch. I never knew that I could know so much. Coast to coast, street to street. Follow me, follow, follow me. Coast to coast, street to street. Follow me, follow, follow me. And you'll see. It's just you and me.
I'm so happy I understand where we're going and where we began. I'll be waiting at the corner where you met me singing. My favorite words will never change. Trusting you is a simple thing. And I know we will win this thing together. I'll never let you run alone. Coast to coast, street to street, follow me, follow, follow me. Coast to coast, street to street, follow me, follow, follow me, and you'll see. It's just you and me. I can feel it now when we touch. I never knew that I could know so much.
Street, follow me, follow, follow me. Coast to coast, street to street, follow me, follow, follow me, and you'll see. It's just you and me. I'm so happy I understand where we're going and where we began. I'll be waiting at the corner where you met me singing. My favorite words will never change. Trusting you is a simple thing. And I know we will win this thing together. I'll never let you run alone. Coast to coast, street to street, follow me, follow, follow me. Coast to coast, street to street, follow me, follow, follow me, and you'll see.
It's just you and me. I can feel it now when we touch. I never knew that I could know so much. Go, go, street to street. Follow me, follow, follow me. Go, go, street to street. Follow me, follow, follow me. And you'll see. It's just you and me. I'm so happy I understand where we're going and where we began. I'll be waiting at the corner where you met me singing. My favorite words will never change. Trusting you is a simple thing. And I know we will win this thing together. I'll never let you run alone. Coast to coast, street to street. Follow me, follow.